Cześć, w dzisiejszym odcinku przygotujemy coś na słodko. Będzie to warstwowy deser z truskawek, twarogu i białej czekolady według przepisu z Lidlomixa. Zapraszam do oglądania. Do przygotowania warstwowego deseru z twarogu, truskawek i białej czekolady będziemy potrzebowali
Na cztery szklanki pojemności trzysta mililitrów krem serowy, trzysta mililitrów mleka, osiemdziesiąt gramów cukru, jedno opakowanie cukru wanilinowego, dwadzieścia pięć gramów skrobi ziemniaczanej, dwieście mililitrów śmietany trzydziestki, sto pięćdziesiąt gramów chudego twarożku. Sos truskawkowy, trzysta gramów mrożonych truskawek, dwadzieścia gramów cukru, jedno opakowanie cukru wanilinowego, ponadto pięćdziesiąt gramów białej czekolady. Czas przygotowania naszego przepisu to sto czterdzieści minut. Wyjdą nam z tego cztery porcje i przepis oceniany jest jako łatwy. Uruchamiam. pięćdziesiąt gramów białej czekolady schłodzonej w lodówce połamać na kawałki, włożyć do pojemnika miksującego. I teraz będziemy to rozdrabniać. dziesięć sekund, obroty osiem. Rozdrabnianie dobiegło końca. Czekoladę przełożyć do miseczki i wstawić do lodówki. Czekolada w miseczce. Zaraz wstawię ją do lodówki. Do pojemnika miksującego wlać trzysta gramów mleka. Dodać osiemdziesiąt gramów cukru i jedno opakowanie cukru wanilinowego. Dodać dwadzieścia pięć gramów skrobi ziemniaczanej. Teraz to będziemy mieszać ze sobą osiem sekund, obroty sześć. Wyjąć miarkę z pokrywy, wyciągam. I teraz będziemy to dziesięć minut gotować, yy, obroty trzy, dziewięćdziesiąt stopni. Nasze gotowanie właśnie dobiegło końca. Przelać krem do schłodzonej miski i zupełnie ostudzić w zimnej wodzie. Mam przygotowaną miskę.
Krem mam przelany, teraz przygotuję zimną wodę i wstawię go do tej zimnej wody. W międzyczasie wystudziłam krem oraz umyłam pojemnik miksujący i schłodziłam go w lodówce. W pojemniku miksującym zamocować nasadkę mieszającą. Nasza nasadka mieszająca zamocowana. W pojemnik, do pojemnika miksującego włożyć dwieście gramów śmietany. I teraz będziemy ją ubijać przez jedną minutę, obroty cztery. Śmietanę mamy ubitą. Ubitą śmietanę przełożyć do miski i wstawić do lodówki. Śmietana przełożona, wstawię ją teraz wedle instrukcji do lodówki. Do pojemnika miksującego włożyć schłodzony krem waniliowy. Dodać sto pięćdziesiąt gramów chudego twarożku. Zatknąć miarkę w pokrywie, miarka zatknięta. I teraz mieszamy to siedem sekund, obroty pięć. Masę dodać do ubitej śmietany, delikatnie wszystko wymieszać i wstawić do lodówki. To się wymieszało. Także idę po śmietanę z lodówki i wymieszamy to wszystko razem. Śmietanę wyjęłam z lodówki, teraz dodam do niej nasz krem. Przełożyłam cały krem do śmietany, teraz wszystko wymieszam. I ponownie wstawiam naszą masę do lodówki. Odstawiłam naszą masę do lodówki, w międzyczasie opłukałam pojemnik miksujący. Do pojemnika miksującego włożyć trzysta gramów truskawek. Dodać dwadzieścia gramów cukru i jedno opakowanie cukru wanilinowego.
Wyjąć miarkę z pokrywy. I teraz będziemy to podgrzewać dziewięćdziesiąt stopni, obroty dwa, dziesięć minut. Sos truskawkowy przelać do innego naczynia i zupełnie ostudzić. Nasz sos truskawkowy odstawię teraz do lodówki, aż zupełnie ostygnie i wrócę wtedy z masą i sosem truskawkowym i będziemy przekładać do szklanek. Masy nam e, wszystkie wystygły w lodówce. Krem z sosem truskawkowym nałożyć warstwami do szklanek. Ostatnią warstwą powinien być sos truskawkowy. Mam przygotowane szklanki i nakładam warstwami. Nałożyłam warstwę jasnego kremu, tego mlecznego, teraz nasz sos truskawkowy. Mm, krem śmietanowo-serowy jest naprawdę bardzo puszysty, może być ciekawy w smaku. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Akurat to jest przepis, który robimy pierwszy raz. Ale trzeba przyznać, że wygląda apetycznie. Jasnej, mamy, mamy, jasnej masy mamy o wiele więcej niż truskawkowej, dlatego też nakładam więcej serowej i odrobina sosu truskawkowego. Zobaczmy, co tutaj mamy dalej. Każdą porcję posypać białą czekoladą. Posypuję białą czekoladą. I teraz rozłożę pozostałe masy do kolejnych szklanek. Nasz deser mam już przełożony do szklanek. Jak możecie zauważyć, nie mamy już czterech szklanek, a tylko trzy. Dlatego, że deser jest niesamowicie smaczny i w trakcie przygotowania jedna szklanka została zjedzona. Tak jak zaznaczyłam, deser jest naprawdę ciekawy i yy, zachęcam do przygotowania go u siebie. Nam bardzo smakował. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję. Smacznego!